Cześć, to znowu my, DZiKOtv.
Cześć, to znowu my, DZiKOtv. Challenge?
Musimy zgadnąć, jaki to kolor.
Po smaku, węchu i dotyku. To zaczynamy!
Zaczynamy!
Okej, runda pierwsza, dziewczynki możecie próbować.
Gdzie to?
A tu.
I kolor, tak? Anastazja No szukaj.
Gdzie to? A tu.
Zapisujecie kolor.
A już wiem.
Zapisz kolor. Znaczy ty powiesz, jak one zapiszą. Poczekaj chwilę, nic nie mów. Zjedz Lila całe.
O.
Macie już wszyscy w buzi wszystko?
Aha.
Tak.
Dobra, to możecie zdjąć opaski, zapiszcie.
Ja już wiem, co to jest.
O, jak? Co to jest? Jak to?
No, jedzcie. Znaczy piszcie.
Ja już wiem, co to jest. A ja ty nie wiesz?
No napisz w miejscu, gdzie widać.
A ty to tam jest? Ten pokoju, co?
Tak. Macie zapisane?
Tak. Mhm.
To Wiktoria pokaż. Okej, to mów.
Arbuz.
Kolor.
A, zielony.
Czerwony. Dobra, wszystkie macie punkcik. Dobra, wracamy w rundzie drugiej. Czekajcie, tylko pokażę szybko kolory. Okej, możecie wyciągnąć rączki.
Co to?
A gdzie to?
Kolejny kolor.
Ale tego nigdy nie zgadniamy.
No to macie możliwość zgadywania.
Ja. Tego nigdy nie zgadniemy, Lila.
Czekaj, po smaku.
Możemy to dziś?
Każdy ma...
Możecie zdjąć opaskę.
Każdy...
A nie, bo to jest MMM, ja myślałam, że to Skittles.
A to nie jest. To nie jest MMS, to są podróby MMS-ów. Nie może.
Czy to jest?
A to jest MMM sobie.
Nie, to nie są MMS-y. Pewnie.
Ja nie wiem, jaki to jest kolor.
Czekaj, może tata dał...
Dobra, zgaduję, nie?
Może tata dał te, które są czerwone, znaczy różowy, niebieski, zielony.
Nie wiem.
Dobra, zgaduję, nie?
Pomyślę chwilę.
Ja chyba już wiem, jaki.
Nie wiem, czy dobrze napisałem. Wiem, nie widać. Tu napiszę.
To mów, Anastazja, jaki kolor?
Zielony?
Mów, Wiktoria.
Tu takie malutkie.
Niebieski, tak? A ty też niebieski?
A tu nie było widać. Tu nie było widać.
To ty miałaś różowy, ty miałaś niebieski, a ty żółty. To Wiktoria tylko zgadza. Kolor.
Ty miałaś żółty?
A ty ona?
No, zgadła jako jedyna.
Ty miałaś żółty?
Ty miałaś niebieski.
Ty miałaś różowy? Ej, to jest...
Napisał niebieski.
Ej, ty masz fajnie, popatrz jak ja...
Dobra, wracamy za chwilę w kolejnej rundzie. Dobra, trzecia runda. Dziewczynki, możecie próbować.
Co to jest?
A już wiem. Już wszyscy zjedli?
Weźcie to całe do buźki i pogryźcie.
A czy wszyscy mają buzi?
No, Lila nie gryzie.
Mogę już.
No zdejmij.
Co to jest?
Lila, możesz odsłonić.
Co to jest? Co to jest?
Dobra, wiem.
Kolor masz powiedzieć, jak one zapiszą.
Wiem.
Nie wiesz, co jadłaś?
Ly. Tu jest ly jakby co. Tu jest ly w tym poprawionym.
Dobra, to... No.
<coughs> Ja nie wiem.
Nie wiesz, co jadłaś? A co ci przypomina w smaku?
A ty?
Czerwony.
Tity.
Jak?
To tite.
Czerwony.
Paprykę?
To co tu jest?
Jaki kolor?
Zielony?
Dobra, wszystkie macie po punkcie.
O, zielony.
To był ogórek małosolny.
Lila jeszcze mówiła taki zielony. Jaki masz zielony? Ja mówię zielony.
A to był zielony?
Okej, wracamy na czwartą rundę za chwilę.
Tak. Ej.
Dobra, możecie wyciągać rączki do czwartej rundy.
Co to?
A, już wiem. Każdy?
Możemy? Okolik?
No nie, jeszcze Lila ma kawałek w ręku. Ale wy kolor zgadujecie, to nie możecie widzieć, nie?
To ja wiem, jaki to kolor.
Już? A nie.
Nie.
Już?
No.
Czy to?
Zapiszcie kolor.
Ja chyba wiem, bo kojarzę smak.
Ja też.
No to zapisujcie. No dobra,
Ale nie wiem.
To tatuami chodzą.
zapiszcie.
Ja wiem, co to jest.
No zobaczymy.
Ale nie wiem, czy dobrze mówię.
Nie wiem, ja też. <coughs> Żółty?
Różowy i biały, tak?
Żółty?
Ja znam to po smaku.
Biały.
Tylko nie pamiętam, ale tak mi się wydawało po smaku, że różowy.
Żółty.
Biały. To jest biały?
O tak, bo mama mi i ostatnio kupiła.
A co to jest?
Prażynka, prażynka.
To są chipsy krewetkowe.
No, jadłam kiedyś. Dobre one są.
I to jest taki kolor żółty bardziej niż biały.
Nie, nie.
Widzisz bardziej jak to?
Według mnie bardziej, a mi bardziej biały.
No nie.
No i powiesz, że to jest żółty.
Mów na tym.
Biały. Jest biały.
Widzisz? No teraz bardzo widać, że jest żółty. To niestety, ale tutaj zdobywa tylko Anastazja.
Ej!
<laughs>
Małpy. Czekaj, bo włosy mam popsute.
Nam, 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 dobrze.
Wracamy za chwilę na kolejną rundę. Dobra, kolejna runda, rączki do przodu.
A, ja wiem, co to jest, ale jaki kolor.
Ej, gdzie to jest?
Co to jest?
No, weź Lila całe do buzi, nie bój się.
Już?
Całe.
Możemy teraz?
Możesz. Poczekajcie. Poczekaj.
Biały, biały.
Ej, czekaj, jak to się pisze? Ale rozumiesz, o co mi chodzi?
Rozumiesz.
Rozumiesz?
Już? Mów.
Różowy albo biały.
Jeden kolor.
Różowy.
To dwa punkty, znaczy po jednym punkcie macie, Lila źle.
Jaki niebieski to była pianka!
Ale może być fioletowa.
Są pianki niebieskie.
Biały!
No właśnie.
Albo różowy.
Ale inaczej dużo smakują. Tak, inaczej.
Dobra, za chwilę wracam na kolejną rundę.
Smakują.
Co?
No, rączki do przodu.
Gdzie to?
Co to jest jakiś grupek?
Lila, no na krzesełko, gdzie?
Le.
Ble.
Dobre.
W sumie?
Dobre.
Ja wiem, jaki to może być kolor.
Le.
Dobre.
Już mogę? No mówię ci, że to się.
Jaki to jest smak?
Nie wiem, ble.
Możecie zdjąć opaski.
Ej Boże, nie wiem.
Dwa kolory. No dobra, już chyba wiem. Poczułam ten posmak.
No napiszę.
Ja wiem, jaki kolor.
Nie widzę. Gdzie?
A jak nie widzisz, to ci powiem, co tu było napisane.
Mów.
Biały i biały.
A ty jaki napisałeś?
Brązowy.
A ty?
Żółty.
To ogólnie wszystkie macie punkt, bo to było żółto-brązowe.
Biały?
Serio?
A biały?
A co to było?
Chałwa kakaowa.
Podać. Podać, tato.
Co to jest chałwa?
Takie tureckie gniotek.
A, chałwa to jest takie.
Podać, tato.
A to było takie, to będzie kakao, to zgadnę w 2 sekundy.
To nie jest kakao.
Możecie powąchać i posmakować.
To nie jest kakao.
Teraz trafiło się picie.
Ale pachnie, ty. A ja chyba wiem, co to jest po zapachu.
Ale to nie mówisz. Ani nazwy tego, ani koloru.
Boże, nie wiem, jaki to jest.
Wiem, co to jest, bo to był kiedyś mój ulubiony sok.
Opaska niżej, Wiktor.
Co?
Już. Ja już piłam.
Wypiliście wszystko? Nie, jeszcze Lila.
Aha.
A, to mi coś jeszcze zostało?
Już.
No to otwórzcie kubki i otwórzcie.
Idziemy?
Nie wiem, co to jest.
Ja wiem, jaki to jest kolor.
Ej, polałam się? Nie.
Co?
Może trochę.
No zapiszcie kolor. Jaki wam się wydaje, że to jest?
Ja już wiem.
Ale nie wiem.
Ja też nie wiem.
Ty jedz. To ten czemu to najałeś. No najałeś samy.
Wiem, ale nie powiem.
To pojedz.
Anastazja, usiądź.
To ten.
Widzę. Lila.
To, co u mnie jest tu takie trochę zasłonięte. Co daś?
Coś.
Mów kolor.
Żółty?
To Wiktoria tylko punkt zdobyła. Zielony. To był kaktus.
To był kiedyś mój ulubiony sok! Jego...
Ej, serio zielony.
No widzi?
Dobry jest.
Ała, ważyłam sobie to do oka.
A to jest żółty.
Dobra, za chwilę wracamy, to jest zielony.
Ej, serio mega dobry.
Tato!
Tu na urodziny.
Okej, dziewczyny. Kolejna runda.
Znowu kubek?
Ty opaskę niżej, Wiktoria.
Znowu kubek?
Nie, na talerzu. Talerz masz obok, Lila.
A ja wiem, co to jest, ale to są...
Na talerzu, nie w kubku.
A to są różne kolory, tata.
Jak głupia jestem.
A to są różne kolory, tata.
Próbuj.
Ale to mamy tu od środka tego, czy od...
Tu są trzy kolory, jak zgadniecie trzy, to macie 3 punkty. Za każdy kolor macie jeden punkt.
Czekaj, ja muszę sobie przypomnieć, jaki...
Trzy kolory, napiszcie.
Ja wiem, ja wiem.
Ludzie, możemy teraz?
Nie.
Ej, poczekaj, muszę się zastanowić. Ostatnio te żelki jadłam.
Ja też kocham je.
Ja mogę otworzyć? Ej, mogę żelki? Znaczy...
Można otworzyć oczy?
Można otworzyć?
Możecie. Zapisujcie.
Czekaj, muszę sobie przypomnieć, jaki to był smak.
Ja nie wiem, jaki to jest kolor.
<laughs> Ja zgaduję po prostu.
Ja kocham te żelki.
Też kocham je.
Tylko zapomniałam ten trzeci smak, jaki tu był. Strzelałam.
A co to jest?
Nie.
Na samym dole... A nie, poczekaj.
Jest.
Wymień. Wymień. Anastazja trzy kolory.
Jest ten. Tata.
Różowy, żółty.
I trzeci.
Ja nie widziałam tego, bo ten i ten chyba wiem, a ten to był różowy i zielony. Nie.
I zielony.
Pamiętam. Niebieski, czerwony.
Mów. Ten ostatni, bo nie widzę.
Niebieski.
To masz 2 punkty, Anastazja 3 punkty, a Lila 1.
Czemu?
No bo napisałeś żółty, niebieski, czerwony. A to jest różowy, żółty i zielony.
No ja nie pamiętałam tego różowego.
Anastazja wszystkie żółty?
A to jest czerwony.
Nie, to jest różowy.
To jest różowy.
A, dobra.
Dobra, to wygrałaś rok. 3 na 3. To Anastazja odrobiła.
Ja też żelka.
Ja też chcę żelka.
Dobra, to dostaniecie jak zakończymy.
Jej. Tata, a dasz nam całą.
Dobra, zaraz kolejna runda, tak?
Tak, tata dasz.
W tej rundzie to. Okej, dziewczyny, ręce do przodu. Obok kubka masz talerz.
Już mam.
Dobra, trudno. Gdzie to jest?
Byłaś blisko.
Takie małe?
Już?
A to są dwa kolory?
Nie. Jeden jest wyróżniający się.
Już?
No.
To się jaki kolor?
Ja mogę dwa napisać? Bo to są te dwa.
Ja to jem jeden.
Ja napiszę dwa.
Nie, jeden.
Ja jeden.
Ale to w sumie...
Bo tu jeden jest wyróżniający i ten jeden macie napisać.
Ja jadłam tej słupek.
I nie wymieniasz, tak? Póki nie będziecie zgadywać. Okej.
Pewnie nie.
Pewnie też nie.
<laughs>
No mów kolor.
Żółty.
To nie jest brązowy i żółty.
Biały! A nie.
No biały na pewno nie taki, no żółto-brązowy. To...
Znaczy ja napisałam, że brązowy wokół, a ten żółty w środku. Bardzo lubię. I smak pizzo!
A ja myślałam, że to jest biały w środku.
I smak pizzowy.
Dobra, to Lila niestety bez punktu.
To nagroda to jest chips. <laughs>
I smak pizzowy.
Dobra, to w tej rundzie ty masz pocieszenie. A w następnej coś dla Wiktorii będzie. <coughs> Jak coś będzie smacznego. No nie wiem co teraz. No.
A to ja tam jeszcze.
Teraz taki. No, dawajcie dziewczyny.
Ej, ja wiem co to... Nie wiem.
No weźcie całe to do buźki od razu.
To Moja ulubiona czekolada!
To ty, Wiktoria, nie zjesz, tak?
To jest moja ulubiona czekolada.
Możemy?
Dwa kolory.
Już mogę?
Zapisujcie. Ty, a no. A ty nic nie mówisz.
Ej, ja już
Mówię, za wymienienie koloru przed odpowiedzią macie dyskwalifikację. Okej?
Okej! <laughs>
No przestań.
To ty chciał, żebym się zażygała.
Przecież to jest najlepsza czekolada ever, ja nie rozumiem cię.
Pokaż.
Biały?
Mów.
Zielony i brązowy.
Brązowy i biały?
To Lila jeden punkt.
Jak biały? To jest zielony.
Ale te są z białym w środku.
A to jest zielonym, z miętą.
Ale te są białe miętowe.
To nie dostaję, bo to miała być runda dla ten, to ja sobie zjem w końcu. To w kolejnym będzie twój.
Ale też są takie, że brązowy i biały.
Ja chciałam zjeść.
Więc ja myślałam, że to będzie ten, bo to są takie faktycznie.
Ja idę sobie tą czekoladkę. Ja lubię tą czekoladkę.
Siadaj.
Ja też lubię, no i co?
No i co ja lubię?
No wyciągajcie ręce.
Picie?
Mhm.
Gdzie? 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 Tu?
Gdzie? Spicie.
No bardziej z przodu. No.
Ale niedobre, Boże Święty.
A!
Ja już wiem. Co ty robisz? Co ty robisz?
Nie wiem, co to jest.
No to musisz wypić ile więcej, żeby wiedział.
Ja wiem, co to jest.
I nie możecie odsłonić, bo...
No co?
To i ja mam.
Bo na kubkach widać?
No.
A no w sumie no tak, bo to jest ten kolor.
Możemy zdjąć?
Możecie.
Okej. Dobra, ja wiem, jaki to jest kolor, ja tego nienawidzę.
Czekać.
Nie dobra.
Mów.
Tu budź.
Kolor.
A, połacony.
Pomarańczowy.
Dobra, to wszystkie macie po punkcie.
Ty nie lubisz Kubusia?
Zasłaniacie oczy?
Piciu, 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 piciu.
Piciu, piciu.
Już?
Już?
Ręce do przodu.
A, to chipset. A?
Ale ja już jadłam. Jadłaś?
No.
Jeszcze Anastazja ma.
Aha.
No weź Anastazja całe. Ciumciaj, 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 ciumciaj. I odsłońcie opaski.
Dobra, ja wiem, jaki to jest kolor.
Do góry.
Ja to lubię.
Ja wiem, jaki to jest.
Już?
Już.
Mów kolor.
Połacony.
No to żółty.
Żółty, no.
No to 2 punkty.
Ja dotknęłam.
Nie, ty powiedziałaś pomarańczowy.
No ale to jest i żółty, i pomarańczowy.
A no tak, ale...
Wszystkie trzymacie po punkcie. Zaraz wracamy na kolejną.
Nie mam węchu przez tą opaskę.
Dobra, rączki do przodu.
No. Ale pachnie mydłem, nie wiem czemu. Moja opaska. Co to? Dobra.
Ale pycha.
Miam.
Ja się zapłynęłam w śnie.
Anastazja, weź całe już całe.
Możemy teraz?
Możecie? No.
Jem.
Miam, miam.
No to piszcie kolory. No mów.
Wiedział.
<laughs> Niestety, ale to jest biała czekoladka.
Taki biało-żółty, no.
Nie.
To Lila i Jan i Wiktoria zdobywają punkcik.
Bo taki biało-żółty.
No, biały.
Zaraz wracam na kolejną rundę.
Możemy?
Możecie.
Możemy?
Mhm. Nie mówisz nic na razie. Aż dziewczynki nie zapiszą, tak?
Ja nie wiem. Czuję ten smak.
Dwa kolory.
Ups.
No jaki masz? No tak, lila.
To
A co ty tam pisałeś? A czekaj, mów.
połaciony żółty.
Pomarańczowy i żółty?
Co ty dałeś?
A ty mów.
Ja napisałam białe kropki, a w środku zielony.
Pokaż. A czemu bieg?
Znaczy, że koło, bo są kropki zielone.
Na dole biały, tak to cały zielony.
No, no, chodziło mi o to, no.
Nie dobrze.
No.
No, moje ulubione.
No, lubię je.
No tym razem Anastazja punkciku nie zdobyła. Dobra, za chwilę wracam na kolejną rundę.
No możecie.
Tu? Tu? No teraz?
Możecie.
Nie wiem, jaki to jest kolor.
Czekaj.
Ten kolor był mega dużo razy.
A dwa trzeba?
Jeden tu jest kolor. Jaki?
Zielony.
No, wszystkie macie punkty.
Zielony był już wiele razy.
A wiecie, co to jedliście?
Ogórka normalnego.
Ogórek.
No.
Ja ci to jest.
Chciałem wam
Bo było czuć peski.
dać po arbuzie, żeby was zmylić, ale... Znowu arbuz?
Znowu ogórek?
A? Czy jeden?
Możemy?
No, próbujcie.
A i jeden tylko?
Dwa.
Dwa. Dobra, żelki wiem już jakie. No to już wiem. Już lubię ja. Jak chodzę na basen, to właśnie w takim puszce są właśnie, w takim pudełeczku są właśnie te żelki. I ja je lubię i albo jest ten smak, albo ten. I wiem, który mam.
Możemy? Możemy?
I za to jest 2 punkty i jeden.
Mhm.
Tam dać powiedzieć? Ty jaki kolor?
A każdy mógł mieć inny.
Kolor
No, bo są dwa kolory tam.
Kolor.
A skąd mam wiedzieć? No,
fioletowy.
Dwa kolory masz powiedzieć.
Już nie może zmienić, prawda?
I
Tata już lila nie może zmienić, prawda?
Poczekaj.
Patrz, takie.
różowy i różowy.
Dobra, Wiktoria 2 punkty, Lila 1, biały i czerwony.
Czerwony i biały ja miałam. A...
Ocetło jaki.
Próbujcie. Kubki macie przed sobą.
Tu?
To jest.
Kolor.
Dobra. To jest.
Możecie odsłonić oczy i napisać kolory.
Ja nie.
1. Mów Wiktoria,
znaczy wiesz, kolor.
Żółty.
żółty, to Lila tylko punkt zdobyła.
Pomarańczowy?
Pomarańczowy.
Możecie rączki do przodu?
Ostry!
Ja wiem, co to jest! O, mój język!
Nie!
Dajcie mi picie! No.
Jaki kolor miał ten chrupek?
Co?
To co jadłeś, jaki miał kolor?
Taki ostry. Limonka co?
Chili.
Czyli pomarańczowy.
A ty jaki kolor? Mówiłaś?
Zielony.
Nie, potem poprawiła się chyba na czerwony.
No.
To też mam punkcik, bo to są takie intensywne kolory, nie? Czerwono-żółte, czerwono-pomarańczowy.
Tak.
Dobra, i za chwilę wracam na kolejną rundę.
Aż mi język popaliło.
Picie! To.
No, możecie próbować.
Co takie małe?
A wiem, co to jest.
Pokaż Anastazja kolor. Dobra.
Ja jem.
Poczekaj.
To był mój ulubiony tych rzeczy. Co masz?
Mów.
Brązowy?
Jaki?
Brązowy.
Brązowy?
Mogę powiedzieć, co to jest?
Mów.
Anastazji kamyczki.
1, 1, 0.
A ty miałeś żółty?
Popatrz tato.
Miałaś pomarańczowy.
Ja miałam biały.
Nie wiem, ja zgadowałam.
No to miałaś żółty.
A ja miałam najlepszy kolor, który tam był i mi najbardziej smakował.
No to popatrz.
Dobra, za chwilę wracamy w kolejną.
Twoje kamyczki. Kubek.
Okej, możecie wyciągnąć ręce.
Tu? Ja zjem. Tu nie wiem, jaki to jest.
To jest kolor. A tu jasno nagle. Nie?
Mów kolor.
Biały ciotku.
Co? Nie ma białego psia. A czy jak już to przezroczyste.
Już mogę powiedzieć, co to jest?
Mhm.
A taki.
Tymbark arbuzowy. Taki czerwono-różowo. Taki czerwono.
No to Wiktoria zdobywa tylko punkt.
Ja ciebie pojęcie.
Serio? Ja myślałam, że to jest pomarańczowy.
Ja
Ty to jest arbuz.
ciebie pojęcie.
No zgadzam, bo ja ten mega lubię.
Co?
No, my tutaj przyjedźmy.
On jest dobry. No teraz oszukuję, żeby pani, żebyś jej dał.
Co?
Ściągajcie opaski.
Jak to ściągamy?
Bo to finał był. W tym momencie pokazuję, kto wygrał.
Dlaczego? Ej! W tym odcinku to już na
Odcinku to już
Na
tyle.
na tyle.
tyle.
Jak wam się podobał ten odcinek?
Jak wam się podobał odcinek, to zostawcie dużo łapek w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem.
W górę.
Pa! I jeszcze buziaczki i serduszka!